Prezydent Rybnika Piotr Kuczera w nowej roli. To finał licytacji na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Usługę koszenia trawnika przez prezydenta wylicytował Tomasz Pruszczyński, przedsiębiorca z Rybnika.
Różne pomysły, dzień z prezydentem kiedyś tam. No ale też chciałem pokazać, że można dać swoją pracę i tam w jednym z postów pan Tomasz to zdaje się nawet opisał bardzo fajnie, za co dziękuję, bo rzeczywiście było tak, że no, łatwo wystawia się gadżet miejski, coś, co tak naprawdę no, ma jakąś wartość, ale nie jest, bym powiedział, strategiczne. No a tak jest trochę emocji, jest też spotkanie, będzie rozmowa, myślę po koszeniu również, bo to była też zapowiadana. Także cóż, coś pożytecznego.
I choć początkowo panowie zastanawiali się, czy z powodu ogromnych upałów to odpowiedni dzień na koszenie trawnika, to ostatecznie obydwaj chwycili za kosiarki i wspólnie skosili trawę.
1200 minus dom to jakieś 800-900 metrów trawy. No ale od lat wspieram WOŚP i ten cel, który jest, to jakby jest utożsamiany z moją ideą, można powiedzieć, wolności i otwartości. A jak zobaczyłem akcję pana prezydenta, no to bardzo się ucieszyłem, bo to połączenie tego właśnie fajnego, tej pracy, a nie tylko na przykład jakiegoś tam gadżetu czy przedmiotu, bo takie aukcje są w większości. A to jest coś od serca, także to też wielki szacunek za tego typu pomysł. No i połączyliśmy to przyjemne z pożytecznym, że możemy się też spotkać.
Usługa jednak tania nie była. Za skoszenie trawnika przez prezydenta pan Tomasz zapłacił ponad 3100 zł.